Siema, siema, siemaneczko, w tym odcinku odpowiem na pytanie, ile kosztuje zrobienie sufitu krzyżowego oraz pokażę, jak zrobić to poprawnie. Jeśli jesteś zainteresowany tematem, to zachęcam do obejrzenia materiału. A ja obiecuję, że będzie krótko i na temat. No więc tak, zaczynam od dokładnego rozplanowania montażu wieszaków obrotowych, bo na takich będę go podwieszał. Ołówkiem na suficie sobie zaznaczam każdą linię oraz punkt wiercenia wieszaka. Następnie przygotowuję sobie pręty od wieszaków, zaginając ich ucho do kąta 90 stopni. A pręty do sufitów będę montował za pomocą kołków Fisher Duo Power, dokładając pod wkręt jeszcze podkładkę. Jak potrzebujesz zrobić sufit z wymogami przeciwpożarowymi, to musisz użyć kołków metalowych. No ja tutaj nie mam takich wymagań, dlatego mi wystarczą zwykłe plastikowe. Jak pręty przygotowane, to zaczynam sobie wiercić otwory, a pręty montuję zawsze nie rzadziej niż 80 cm oraz 15 cm od ściany. Następnie wkładam kołek, dobijam go młotkiem, potem wkręta z hakiem, którego również dobijam młotkiem, a to dlatego, bo chcę, aby kołek wszedł jak najgłębiej w strop, a nie był zamontowany na tynku. Kolejną wkrętarką wkręcam hak i ustawiam go równolegle do wyrysowanej linii. I kolejno nakładam na pręt wieszak obrotowy. A jak udało mi się zawiesić wszystkie wieszaki, to ustawiam sobie laser i te wszystkie wieszaki ustawiam do wiązki lasera. A pręty zaginam. A jeśli interesuje Cię koszt usługi wykonania sufitu krzyżowego, to zapraszam do opisu, tam na bieżąco aktualizuję cenę. No i na tak przygotowane wieszaki wpinam profile główne, które umieszczam maksymalnie 80 cm od siebie oraz maksymalnie 15 cm od ściany. A tak wygląda już sufit z wpiętymi wszystkimi profilami głównymi. Trochę się zeszło, aż zrobiło się ciemno. A czemu taki sufit wykonuję na wieszakach obrotowych? Bo moim zdaniem mają najłatwiejszy system poziomowania. A po wpięciu wszystkich profili głównych zaczynam wpinać profile nośne za pomocą takich oto wieszaków krzyżowych. Profile nośne staram się umieszczać co 40 cm między sobą oraz maksymalnie 10 cm od ściany. No i tak wygląda już przygotowany ruszt sufitu krzyżowego. A jeśli jakieś profile CD60 są za krótkie, to stosuję złączkę tak, aby połączyć dwa krótkie profile.
Co prawda w tym przypadku sufit kończy się mniej więcej w połowie pomieszczenia, dlatego na końcach profili nośnych zakładam profil U, a drugi montuję do sufitu, tak abym miał do czego przykręcić płytę czołową z GK. No i nadszedł czas przykręcić płyty. Pamiętam o tym, aby wkręty nie były rzadziej niż co 15 cm. No i nie mogę oczywiście zapomnieć o wzmocnieniu pod lampę, które obecnie wykonuję z płyty OSB. A płyty gipsowe kręcę tak, aby były przesunięte względem siebie przynajmniej o dwie szerokości profili nośnych, czyli w moim przypadku będzie to 80 cm. No i co, płyty prawie przykręcone, w międzyczasie zrobiłem sobie wentylację. No i co tutaj więcej mówić? Trzeba dokończyć płytowanie, następny etap to szpachlowanie i malowanie. A na dzisiaj będę już kończył ten materiał. Dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego. Cześć!